Masakra, masakryczna pogoda, super. Czad dzisiaj. Ale to i tak nie zmienia faktu, że nawet przy mi minus dwóch, trzech jeździłem w tym roku, na, tylko że na trajku manualnym. A dzisiaj można sobie pochilloutować na elektrykach. Jakaś przekładanka, coś, kochanie? <laughs> No i tak mamy ładnie w Włocławku. Ładny ten Włocławek, ładny, ładny. Przeciwnicy. Starówka nasza trochę taka słaba, ale może być. Do siebie gadam. Witam, cześć Adaś. Cieszy się mordka, co? Ja też się cieszę. Elektryki w końcu odpalone.